Dziś mam dla Ciebie odcinek o niesamowicie przydatnej opcji, pozwalającej w szybki, efektywny i efektowny sposób mieszać ze sobą różne warstwy. Niejednokrotnie użycie tego narzędzia pozwoli Ci zaoszczędzić sporo czasu na mozolne wycinanie obiektów z tła. Efekty, jakie możesz uzyskać, widzisz właśnie na ekranie. Czeka nas fajny odcinek, więc startujemy. Cześć! W tym odcinku powiem Ci, co to jest, a raczej jak działa opcja Blend if, czyli mieszaj gdy w polskiej wersji językowej. Mam wrażenie, że niewiele osób korzysta z tej opcji, być może dlatego, że nie do końca rozumieją jej działanie. Jeżeli Ty należysz do tego grona, naprawdę gorąco zachęcam Cię, byś poznał działanie mieszaj gdy, a zaufaj mi, że będziesz korzystał z niego w niezliczonej ilości projektów. A ponieważ najlepsze rezultaty z nauki osiągniesz nie patrząc na moje oblicze, a raczej działając w programie, więc nie przedłużając, wskakujemy do Photoshopa. Startujemy z dokumentem, w którym mamy jedną warstwę ze zdjęciem z przepięknym widokiem. Dodajmy do niego teraz nową warstwę z gradientem. Ustawmy gradient od czarnego do białego, przebiegający horyzontalnie. Pięknie. W tym momencie w panelu warstw mamy tło na dole i gradient na warstwie wyżej. Aktywujmy warstwę z gradientem i przejdźmy do opcji mieszaj gdy. By się do nich dostać, klikamy w tą ikonę i wybieramy opcję na samej górze lub po prostu dwukrotnie klikamy obok nazwy warstwy. W zakładce opcji mieszania, dokładnie w tym miejscu, znajdziesz bohatera tego odcinka. Funkcję mieszaj gdy. Blend if kontroluje widoczność warstwy. Cóż to znaczy? Już śpieszę z tłumaczeniem. Otóż Blend if sprawia, że rejony jednej warstwy stają się widoczne, bo korespondujące miejsca innej warstwy stają się niewidoczne. Teraz pewnie zamieszałem jeszcze bardziej, ale spokojnie. Za chwilę wszystko stanie się jasne jak słońce. W sekcji mieszaj gdy znajdziesz jedno rozwijane menu i dwa suwaki. Jeśli chodzi o listę, mamy tu opcję szarego i trzech kolorów R G B. Na tą chwilę zostaniemy przy szarym, czyli będziemy działać w oparciu o jasność. Do poszczególnych kolorów wrócimy nieco później. Poniżej znajdziesz suwak bieżącej warstwy i warstwy poniżej. Na razie skupimy się na tym pierwszym. Jak widzisz, suwak przebiega od zera z lewej, reprezentującego całkowitą czerń, po dwieście pięćdziesiąt pięć z prawej, czyli czystą biel. I teraz uwaga! Jeżeli chwycimy suwak z lewej strony i będziemy powoli przesuwali go w prawo, najciemniejsze miejsca na warstwie z gradientem zaczynają stopniowo stawać się niewidoczne. Im bardziej w prawo się posunę, tym większy zakres najciemniejszych partii warstwy znika. Oczywiście w drugą stronę działa to dokładnie tak samo, z tym że dla tonów jasnych. Najpierw niewidoczna staje się całkowita biel, a później stopniowo znikają jasne tony.
Ok, jak widzisz, granica pomiędzy pikselami widocznymi a niewidocznymi jest bardzo ostra. Pokażę Ci teraz, jak sprawić, żeby przejście było zdecydowanie bardziej łagodne. By to zrobić, klikamy na wybranym znaczniku z przytrzymanym klawiszem Alt Option. Tym sposobem rozdzieliliśmy go na dwie części. Teraz mogę odsunąć je od siebie i dzięki temu wygładzić przejście. Im bardziej oddalimy od siebie połówki znacznika, tym łagodniejszy rezultat uzyskamy. Pięknie! Myślę, że to było proste. Teraz pokażę Ci, jak działa suwak z wyborem konkretnego koloru. Schowajmy warstwę z gradientem i dorzućmy do naszej kompozycji koło koloru, który mam otwarte w drugim oknie. Przeciągamy i odpalamy opcję mieszania. Z rozwijanej listy wybierzmy pierwszy kanał, czyli kolor czerwony. Cały czas pracujemy na górnym suwaku. Na ten moment pokażę Ci nudne zależności i techniczną stronę działania narzędzia. Ale zostań ze mną do końca, niebawem przejdziemy do kilku praktycznych przykładów. Jestem przekonany, że warto. Zobacz, co się stanie, gdy przeciągnę czerwony suwak w lewo. Nasze koło staje się niewidoczne w miejscach, gdzie zawierało czerwony kolor. Im dalej będę się posuwał, tym większa część koła staje się niewidoczna. Co stanie się, gdy przesunę suwak z drugiej strony w prawo? Na pewno się domyślasz. Stopniowo niewidoczne stają się kolory po drugiej stronie koła, więc kolory przeciwstawne. Tak dla przypomnienia, kolorem przeciwstawnym dla czerwonego jest cyjan, kolorem przeciwstawnym dla zielonego jest magenta, a kolorem przeciwstawnym dla niebieskiego jest oczywiście żółty. Zobacz, jak to działa. Gdy wybiorę kanał zielony, tym suwakiem ukrywam właśnie zielony, a suwakiem po drugiej stronie ukrywam magentę. I analogicznie dla kanału niebieskiego. Tu jest żółty, a tu oczywiście niebieski. Ok, teraz zajmiemy się dolnym suwakiem. Żeby zaprezentować jego działanie, dodamy do naszej kompozycji nową warstwę, wypełnionej dla przykładu neutralnym kolorem szarym. Klikamy w tą ikonę, by dodać nową warstwę, udajemy się do menu edycja i wybieramy wypełnienie. Z rozwijanej listy wybieramy pięćdziesięcioprocentową szarość i potwierdzamy. Umieszczamy nową warstwę nad tłem i ukrywamy widoczność wszystkich wyżej. Ok, klikamy dwa razy obok nazwy i przechodzimy do zakładki mieszaj gdy. Teraz skupimy się tylko na dolnym suwaku, czyli warstwa poniżej. Zobacz, jeśli przesunę lewy suwak w prawo, sprawię, że ciemne piksele z warstwy poniżej zaczną powoli stawać się widoczne. Albo inaczej, że warstwa, na której aktualnie się znajdujemy, zacznie być niewidoczna w miejscach, w których na warstwie poniżej znajdowały się ciemne piksele. Przesuwając suwak dalej w prawo, zaczynają nam się pokazywać kolejne ciemne tony warstwy z tłem. A co stanie się, gdy przesuniemy prawy suwak do środka? No oczywiście uzyskamy odwrotny efekt. Szara warstwa zacznie stawać się niewidoczna w miejscach, gdzie na warstwie niżej znajdują się jasne piksele. Im dalej przesuniemy, tym więcej odsłonimy. Jak w poprzednim sliderze, tutaj również możesz rozdzielić znaczniki, by uzyskać łagodniejsze przejście pomiędzy tonami. Przypominam, robimy to klikając na znacznik z przytrzymanym klawiszem Alt Option. No dobra, nudne technikalia mamy za sobą.
Czas na praktyczne zastosowania. Spójrz na pierwszy przykład. Mamy tutaj fajne, świąteczne tło. Dodamy do niego napis. Wybieramy narzędzie tekstowe, ustawiamy biały kolor i czcionkę, może tradycyjnie Impact. Jest dość pogrubiona, więc będzie wszystko lepiej widać. Piszemy. A teraz za sprawą transformacji dostosowujemy rozmiar i położenie. Teraz, by lepiej osadzić tekst na grafice, moglibyśmy na przykład zmienić jego tryb mieszania może na nakładkę, albo może spróbować czegoś innego i zmniejszyć krycie warstwy. Osiągnęliśmy jakiś efekt, ale zobacz, jak zadziała tu opcja mieszaj gdy. Używamy dolnego slidera, by ukryć warstwę z napisem w ciemniejszych partiach i rozdzielamy suwak, by złagodzić przejście. Fantastycznie! Musisz przyznać, że tym sposobem uzyskaliśmy zdecydowanie najlepszy efekt. Oczywiście, gdy teraz z narzędziem do przesuwania będę przemieszczał napis, zmiany widoczności warstwy będą automatycznie dostosowywały się do tła. Piękna sprawa. Ok, przechodzimy do drugiego przykładu. Tym razem naszym tłem będzie zdjęcie z piórami. Znów dodajemy tekst. Tym razem kolor czarny i jakaś pasująca czcionka. Może brand. Znów skalujemy i ustawiamy centralnie na warstwie tła. Teraz będziemy chcieli sprawić, by napis znalazł się pod piórami, ale nad tłem. W naszym przypadku tło jest ciemniejsze niż znajdujące się na nim obiekty. By to potwierdzić, możemy otworzyć próbnik koloru i użyć kroplomierza. Tutaj interesuje nas tylko okno oznaczone literą B jak brightness, czyli jasność. Gdy kliknę gdzieś na białym piórze, widzimy wartości dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Dla żółtego pióra jest to kilka punktów procentowych mniej. Natomiast nasze tło to dokładnie osiemdziesiąt osiem procent, co oznacza, że jest najmniej jasne, czyli mówiąc po ludzku, jest najciemniejsze. Bogatsi o te informacje, wiemy już, co robić. Otwieramy menu warstwy z tekstem i używając suwaka warstwy poniżej, ukrywamy widoczność napisu w najjaśniejszych miejscach tła. Znów możemy rozdzielić znacznik i złagodzić przejście. Gotowe! Jak widzisz, nie jest to wcale takie skomplikowane. Mam dla Ciebie jeszcze trzy ciekawe przykłady. Wracamy do programu. Tym razem pracujemy na zdjęciu z krajobrazem. Powiedzmy, że chcemy podmienić niebo, które tutaj mamy, niebem z tego zdjęcia. Jak łatwo możesz sobie wyobrazić, wycinanie drzewa, krzaków, wszystkich liści i gałęzi to byłby jakiś koszmar. Oczywiście moglibyśmy posłużyć się kanałami, zduplikować kanał niebieski, popracować nad selekcją i tak dalej, ale zobacz, jak możemy sobie z tym zadaniem poradzić o wiele łatwiej. Przenosimy nowe niebo do pliku z drzewem i umieszczamy go na dole stosu warstw.
Teraz wchodzimy w opcję mieszania warstwy z drzewem i ponieważ chcemy pozbyć się z niej niebieskiego nieba, z rozwijanej listy wybieramy właśnie kanał niebieski. Teraz przesuwamy górny suwak w lewo i jak widzisz, automatycznie naszym oczom ukazuje się niebo z warstwy niżej. Teraz zostało nam jeszcze tylko dostosować łagodność przejścia i z narzędziem do przesuwania skorygować położenie nowego nieba. I gotowe! Podmiana nieba zajęła nam siedem sekund. Opcję mieszaj gdy możesz stosować nie tylko dla warstw z grafiką czy tekstem. Świetnie sprawdzi się ona również dla warstw dopasowania. Spójrz na kolejny przykład. Spróbujmy nadać temu zdjęciu nieco marsjańskiego wyglądu. Dodajmy nową warstwę dopasowania, kolor i nasycenie. Zaznaczamy opcję koloruj i wybieramy barwę pomarańczową. Nasycenie zwiększamy do powiedzmy sześćdziesięciu. Teraz klikamy dwa razy obok nazwy warstwy dopasowania i w sekcji mieszaj gdy przesuwamy suwak dolnej warstwy w prawo, sprawiając, by efekt warstwy dopasowania nie oddziaływał na najciemniejsze tony. Potwierdzamy OK. Klikając w ikonę oka, sprawdzamy efekt przed i po. Ok, czas na ostatni, super ciekawy przykład. Do zdjęcia pięknej czerwonej ściany dodajmy tą równie interesującą teksturę. Ustawiamy ją na warstwie wyżej i dostosowujemy rozmiar. Coś takiego będzie ok. Wchodzimy w zakładkę Mieszaj gdy i ukrywamy białą część warstwy. Może do tego poziomu. Rozdzielamy suwak. Czarny suwak również dzielimy i delikatnie obniżamy, przesuwając w prawo. Teraz możemy jeszcze odsłonić najjaśniejsze piksele warstwy poniżej i oczywiście złagodzić przejście. Klikamy OK. Na koniec ukryjmy warstwę z nową grafiką w niektórych miejscach tła. Wyłączmy na chwilę widoczność tej warstwy, aktywujmy tło i wybierzmy może narzędzie do zaznaczania obiektów. Tworzymy prostokąt obejmujący okno i dajemy programowi pomyśleć. Świetnie! Teraz ponownie aktywujemy warstwę na górze i wciskamy w tą ikonę, by stworzyć maskę. Jak widzisz, uzyskaliśmy dokładnie odwrotność tego, co chcieliśmy, ale bez paniki. Z zaznaczoną maską klikamy kombinację klawiszy kontrol Command I i ją odwracamy. Elegancko. W kolejnym kroku wybieramy pędzel, kolor czarny, krycie i przepływ na sto procent i dość wysoka twardość. Klikamy tutaj raz, przytrzymujemy Shift i klikamy tutaj, maskując elementy z chodnika. Oczywiście musielibyśmy jeszcze popracować nad tą kratką i kilkoma innymi szczegółami, ale wiesz, o co chodzi. Nie chcę zajmować więcej twojego cennego czasu. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że teraz korzystanie z opcji mieszaj gdy nie będzie miało dla ciebie żadnych problemów i że z chęcią będziesz wykorzystywał ją w przyszłych projektach. Tymczasem lajkuj, komentuj i subskrybuj po więcej materiałów tego typu. Do następnego, cześć!